Proszę sobie wyobrazić, że w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku zaczęli, zaczęli Sowieci wkraczać do Polski. Jechały furmanki na koniach, rozmaite tabory i to tak bez przerwy ciągnięto, a od nas to było z pięćdziesięciu do stu metrów. I proszę sobie wyobrazić, wjeżdża na koniach na dwóch sowieckich kozaków i wlecieli do naszego domu. Wlecieli do domu, gdzie były same kobiety. I zaczął się, co tu dużo mówić, rabunek. I to bezwzględny rabunek. Od mieszkania do mieszkania szli i te kobiety, które tam były, obdzierali. Do mojej matki wpadli, miała jakieś tam dwa pierścionki, zegarek, zerwali, także tam porwali, ale to zerwali. Była bieliźniarka, w których miała takie drobiazgi, wszystko na ziemię wyrzucili, szukali jeszcze, czy tam gdzieś nie ma ukrytych jakichś skarbów. Potem polecieli do drugiego, do trzeciego, do czwartego mieszkania, obrobili te mieszkania, gdzie były jakieś pierścionki, zegarki, wszystko zarabowali. Ktoś powiedział, że właśnie pierwszy dzień w mieście jest sowiecki komendant miasta, do którego można się zgłosić i wszystkie skargi złożyć. Więc oni we czwórkę od razu pojechali do miasta, stanęli przed progiem tego bóstwa. On ich długo, nie, przez dwie godziny nie przyjmował, miał innych ludzi. W końcu weszli i powiadają, co się stało, że dwóch żołnierzy tak obrabowało. To ten się tak wściekł, że zaczął krzesłami rzucać i powiedział, że jeżeli jeszcze jednego słowa powiedzą na temat żołnierzy radzieckich, to zamknij ich, bo przecież to byli polscy oficerowie biali, a nie radzieccy żołnierze. Że to jest nie do pomyślenia i gdyby nie to, że oni są kolejarzami, których on szanuje jeszcze, to by już siedzieli w kryminale za to obrażanie żołnierzy radzieckich. Wyrzucił ich za drzwi, no wrócili no, załamani i, i nauczeni tego, że na żołnierza radzieckiego nie można słowa złego powiedzieć, bo to się źle kończy. No, zaczęła się okupacja sowiecka. Było głosowanie wszystkich obywateli po, po, po miesiącu czy po półtora No głosowaliśmy prawie, nie my, tylko moi rodzice, prawie w stu procentach za przyłączeniem do Związku Radzieckiego. Bo to tak było wszystko ukartowane i pięknie przygotowane. No a efektem tego zaraz potem była szkoła, że otwarto dla młodzieży szkoły. I że młodzież, naturalnie, że osiemdziesiąt procent szkół polskich przekształcono od razu na ukraińskie albo na rosyjskie szkoły. Zdecydowana większość młodzieży zlekceważyła to, ja też. Wtedy się okazały w mieście napisy dużego kalibru, że młodzież, która się nie wejdzie do szkół, to zostanie przymusowo wywieziona do Związku Radzieckiego. Myśmy się wszyscy trochę tego przelękli i zaczęli szukać szkoły. Ale dyrektorem tych szkół byli Sowieci i to tacy, muszę powiedzieć, urodzeni en ka wudziści, to znaczy ci partyjni, bo ten mój dyrektor to był tak koło trzydziestki, taka twarz zacięta, spod oczu patrzył, tutaj mu tylko policzka, policzki mu drgały, jak mówił, mówił tak przez zęby. No widać, że on był pełen nienawiści do tego, do, do Polaków, właściwie do tej szkoły, no ale został dyrektorem, no to pełnił ją. Patrzył na moje świadectwo i mówił, o, was tam mało nauczyli. Nie, bo ja chciałem do trzeciej klasy gimnazjalnej, bo miałem dwie skończone trzeciej. Nie, to za mało. I wrzucił świadectwo i zapisał mnie z powrotem do drugiej klasy, ale sowieckiej. Mieliśmy tygodniowo trzy godziny języka rosyjskiego, trzy ukraińskiego i jedną godzinę polskiego. Rosyjski język Rosjanka uczyła. I mówiła cały czas, że ona jest Polka z pochodzenia. I mówiła, myśmy zobaczyli, że ona się nazywa Pocijeska. Ale ona, jak tośmy do niej się zwrócili, towarzyszko Pocijeska, to mówiła nie, ja się nazywam Pocijeska ja. Bo to po rosyjsku te nazwisko zawsze musiałem mieć to ja na końcu. No a język polski to był taka parodia. A tamte przedmioty potem były nauczane, ale nie przez nauczycieli, tylko przez takich Żydów, bo dużo Żydów uciekło z Niemiec, jak Niemcy rozpoczęli wojnę, bali się i uciekli do Polski. A to byli czasami tacy Żydzi polscy. I oni uczyli historię, geografię. Na świadectwie miałem bodajże sześć stopni z tego, bo to był za lekturę, za język, za czytankę i ogólny. I później znowu następny kwartał, znowu to samo i znowu to samo. W sumie na tym świadectwie takim niedużym jest około siedemdziesięciu stopni. Tak wyglądało, że wszyscy my skończymy tą klasę siódmą, bo ja do siódmej zostałem, zamiast do ósmej, do siódmej cofnięty. No i wtedy wybuchła, znaczy, tak, to było wtedy, wybuchła wojna niemiecko-rosyjska. Szkoła pozamykana na wszystkie spusty i cała młodzież na podwórku jest. No i ktoś tam się ukazał, powiedział, że mamy czekać, bo będą nowe polecenia. No i tak czekaliśmy chyba ze dwie godziny, kręcąc się. Po dwóch godzinach nadjechał sowiecki wojskowy samochód i z niego wysiadł nasz dyrektor szkoły. A i teraz proszę, proszę, dyrektor w mundurze N K W D, pułkownika N K W D. A N K W D to, to Narodowa Służba Bezpieczeństwa. To jest ta najwyższa sowiecka władza polityczna. Pewnego dnia dostajemy informację telefoniczną, bo ojciec miał telefon służbowy jeszcze przed wojną, znaczy w czasie jak był to naczelnikiem stacji, że za godziny będzie wielki wiec, wielki wiec będzie przed stacją i że wszyscy mieszkańcy są zobowiązani do przejścia na ten wiec. No i okazało się, że właśnie w tym czasie, jak ci ludzie się przygotowali, przyjechała ciężarówka sowiecka, dwóch oficerów N K W D, to wyższej rangi, dziesięciu żołnierzy N K W D. Ci żołnierze się rozbiegli po okolicy i z wszystkich domów okolicznych wypędzali ludzi na ten wiec. Nikomu nie... Kobiety były czasami tam w domu, jakichś robotach, na wiec, na wiec, na wiec, na wiec. I w końcu na tym wiecu przed tym znalazło się około ponad dwieście osób, głównie mieszkańcy albo pracownicy stacji, albo ich rodziny i mieszkańcy.
No i myśmy też z matką i z moją siostrą musieli pójść, bo oni kontrolowali, czy ktoś w domu nie został. Przychodzimy tam, no po chwili ci dwaj oficerowie N K W D weszli i powiedzieli, żeby się dowiedzieć, w jaki sposób by, byli ci ludzie przez kierownictwo stacji nękani, w jaki sposób cierp-, cierpienia musieli ponosić i dlaczego, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No po prostu chcieli, żebyśmy donieśli na naczelnika stacji, na jego zastępcę, na ile, w jaki sposób źle traktowali mieszkańców. I zanim skończyli oni, to ci żołnierze wnieśli dwa biurka, wyniesione tam z biura, z jakiego wszystko jedno, położyli, czerwoną płachtą nakryli i za chwilę weszli ci żołnierze pozostali z bagnetami na tym i pod bagnetami prowadzili ojca mego. Ojca, który był no, bez czapki, tutaj miał wszystkie dystynkcje, które były te pozdzierane, prawie wszystkie guziki od, odpruty, bo te guziki były złote i miały e, tego orła z koroną. A te oznaki, jak później tłumaczyli, były oznaką ciemiężenia tych ludzi. Więc dlatego na taki wiec, który ma być wiecem wolnościowym, trzeba to wszystko odsunąć, odrzucić i oczyścić. No ojciec wszedł, no strasznie widziałem, e, znękany, bo miał przesłuchanie wcześniej. No i zaczął się wiec. I zaczęli zarzucać, dlaczego ma być za chwilę sąd ludowy, bo komunistyczna partia w czasie rewolucji wprowadziła taką inicjatywę jak sądy ludowe. Wtedy wszystkich, którzy w jakikolwiek sposób się narazili ludziom, byli, byli e, maltretowani, sądzeni, wywozieni, zastrzeleni. I tutaj też taki się odbył sąd ludowy. No i ci e, komisarze no, wygłosili takie przemówienie i naprzód zarzuty, już gotowe zarzuty. Ojcu pierwszy zarzucili to, że w noc, która prze, była, poprzedziła wkroczenie wojsk sowieckich, obok była rzeka i na tej rzece Polskie wojsko wycofujące się do Zaleszczyk, bo to była najkrótsza droga do Rumunii i te resztki tego wojska polskiego tą drogą się wycofywały. Więc tego, jak usłyszeli, że Sowieci wkraczają, wysadzili ten most. Ale to wojsko polskie, to uciekające ostatnie oddziały wojska polskiego wysadziły, a drugi była tak zwane kolejowe przysposobienie wojskowe, że kolej miała trochę broni zamkniętych, zalakowanych na wypadek potrzeb. I teraz oni zarzucili to, że ojciec zaniedbał to, żeby uratować ten most, że jego obowiązkiem było jako patrioty socjalistycznego nie dopuścić do tego wysadzenia mostu i to, że kłódka, na której były te karabiny, była nieoddana im natychmiast, tylko dopiero teraz, że widocznie przygotowywał się ojciec swoimi kolejarzami do jakiejś rewolty. To dwa zarzuty były, ale teraz największy to był ten populistyczny lud ma się odezwać i do tych tłumów apelowali, ażeby zabrali głosy i oskarżyli o coś. Wie pani co? Że ani jeden człowiek słowa nie puścił, milczące był, cała to zebranie było milczące, nikt się nie odezwał w ogóle, więc oni się zdenerwowali i powiedzieli, to jest świadectwo tego, jak wyście byli strasznie gnębieni, że oni nawet teraz, jak my tutaj jesteśmy, boją się cokolwiek nawet powiedzieć. No i przerwali tę całą rozróbę, odjechali, a ojca zostawili takiego, jaki był. Czekaliśmy na dzień następny, bo one takie były, jakie były. Ktoś zapukał, o, ojciec otworzył, patrzy się, stoi milicjant, ale z tej nowej milicji, bo tą prawdziwą policję oni już aresztowali albo uciekli, a teraz stworzyli nową, w której byli albo młodzi Żydzi, albo młodzi Ukraińcy. Już taki młody Żyd przyszedł z paską w tym i mówi, krótko będziemy rozmawiali. Mamy na jutro i na pojutrze wykaz, kogo mamy aresztować nowych, bo oni tak aresztowali co tydzień kilka osób. I na tym spisie pan jest. Będziemy pana musieli aresztować. Ja przyszedłem pana powiedzieć tak na ucho, żeby pan się ciepło ubrał, bo tam jest mokro w tym naszym więzieniu w piwnicy. Mokro jest, będzie pan marzł, niech pan ciepły kalesony weźmie buty i, i, i nikomu nic nie mówi, że to ja, broń Boże. A tym milicjantem był brat chłopaka, no był zżyty ze mną, a ten brat przychodził czasami popatrzeć, jak my piłkę gramy. A teraz był milicjantem. Myśmy się w ciągu dwóch godzin Normalny dom funkcjonujący, wszystko. Musieliśmy się w ciągu tych dwóch czy dwóch i pół godzin zabrać, zabierzcie tylko koce, poduszki, potrzebne rzeczy podręczne i jakieś dokumenty. Więcej na te sani nie załadujemy. Patrzeć, dzwoneczki dzwonią, to fajnie, bo to była nie tak pora zimowa, że tak przyjemnie się jeździło, a to teraz już mamy jechać nie wiadomo gdzie. No ale trzeba było się zapakować błyskawicznie, dom zamknął, klucz zabrał, poszedł do, naszego, do swego zastępcy, który mieszkał, zostawił mu ten klucz, mówi kamień wody, jak przyjdą po mnie, to powiedz, że dostaliśmy telegram, że jest pogrzeb i pojechaliśmy na pogrzeb. Żeby nas nie szukali natychmiast, tylko żeby nam dali czas na ucieczkę. No i w, tasie, w tą noc, taką piękną noc, bo właściwie była bardzo ładna, gwieździsta, tak sobie śnieżek popadywał. Pojechali w świat, zostawiając cały majątek i byliśmy pewni, że wrócimy, ale niestety już nigdy nie wróciliśmy.